O, jeszcze, kochani, nie włączyłem kamery. Drugi rzut i siedzi mały skubaniec. Przywalił jak złoto. No nie jest wielki, ale, ale jest. Pogoda gwizda, ale to jak normalne. Tak się cały czas tu dzieje. Jest, kochani, następny, ale chyba niewielki. Chociaż. A, taki jak tamten. No, może trochę większy. Większy trochę. No, chodź tu, skubańcu. Mały. Nie, już taki ładniejszy jest. Proszę. No. Uciekaj. Do wody, no. Plum. Poszedł. Kochani, ale chyba nieduży. Ech. No, żeż ty, też ci się zachciało. Kolejny do golenia. Ale to to już pistolet. Prawdziwy. No ale dobra, puknął. No uciekaj. No kochani, witam was z powrotem na kanale. No cóż, dalej sandacze będziemy cisnąć. Na co złowić sandacza? No, jak widzieliście, o tych przynętach chcę mówić, które widzieliście na filmiku. Faktycznie wielkością te sandacze nie powalały, ale o tym będziemy mówili w innym filmie. A yy, chcę wam powiedzieć o paru przynętach, które powinny bynajmniej się sprawdzić, bo jak to w życiu bywa, to samo ze szczupakami, okoniami. Kochani, wystarczy internet przetrze-, przetrzepać top dziesięć najlepszych, top dziesięć najlepszych. Najlepsze to może one są tam, a niekoniecznie muszą być tu, ale chcę pokazać wam w miarę uniwersalne przynęty i powiem dlaczego. One też powinny na, na wielu innych wodach również działać, a tym bardziej, że są znane, tanie, nie jest wielkie, nie jest jakiś to koszt, wydatek i tak dalej. A sprawdzić się mogą, kochani. Pierwszy to jest dobrze znany wam, stary, poczciwy, to Predator, kochani. Jak już widzieliście na filmach, I w tym kolorze, w tym żółtym kolorze, jak widzicie, to jest taki, taki, on jest żółty, w wodzie taki zieleń, taką wpada seledyn. W każdym bądź razie kolor jest mega na sandacza, a dalej zaraz powiem wam dlaczego. I sprawdzał mi się na, akurat na mojej wodzie, bo wy macie różne wody, ale czyli na stojącej, spokojnej wodzie, na niegłębokiej, bo to u mnie woda jest do czterech i pół metra, ten kanał, na którym łowię, to łowię na główkach pięć siedem gram. Ale przyczyny są jeszcze inne. Dlaczego? Bo chciałbym ciężej połowić, popukać po dnie. Kochani, tam jest tyle kamieni na całej długości, że naprawdę parę rzutów jeb strata, parę rzutów jeb i strata. I to, to się mija z celem, po prostu więcej nerwów człowiek straci, jak to wszystko warte. Dlatego też łowię lżej. Ale to też ma swoje zalety z tego względu, że nie zawsze prowadzę przy dnie, czasami w toni, czasami pod powierzchnią, obławiam również brzegi, ale to jeszcze o tym sobie pogadamy w innym filmie. To chciałem powiedzieć, dlaczego właśnie taki żółty? Widzicie, wielu powie, że to na lato, że tego, kochani, sandacz widzi trzy kolory, tylko rozróżnia trzy kolory. Żółty, zielony i pomarańcz. Te trzy kolory rozróżnia. Inne kolory widzi, no nie wiem dokładnie czy szaro, czy ciemno, w każdym razie jak czarno-biały film. I w tym momencie działa też fala hydroakustyczna. Dlaczego tego typu predatorek? Kochani, Predator mogą być, myślę, powinny zadziałać też żółte jakieś fish huntery. Ja obserwowałem babki bycze, a jak wiadomo, że sandacz lubi babkę, to jest wspaniała przynęta też na sandacze. Jak ona się zachowuje? Widziałem na czystej wodzie, jak goniła, goniły babki za małym twisterkiem. Kochani, one się łamią w pół. Jak szybko leci, to się łamie w pół. Nie tak jak ryba, że na przykład odbije się ogonem i ona sobie szybuje, leci i tak dalej. One się łamią w pół. I ten ruchy tych gum, i to, to się odnosi tak samo do kanibali, czy do fish hunterów, predatorów, czy kopyt relaksa. Ten ruch, on jest bardzo łudząco podobny do ruchów i do wielu innych ryb, szczególnie tych dennych ryb. Dlatego myślę, że tak fajnie się sprawdza na sandaczach. No i tak jak powiedziałem, kolorek. Ale to jest pierwszy i można zwiększyć yy, kaliber. I <laughs> jeden z moich widzów zapytał o tego kanibala, yy, mówię, yy, predatora i mówi, czy to jest normalny dziewięciocentymetrowy czy Maximus. I w tym momencie przypomniałem sobie, że mam Maximusy, kochani, one już przeleżały, ja o nich zapomniałem. A miałem w tym roku łowić na, na szczupaka je jeszcze wziąć. Kiedyś mówiłem, że dwa, trzy szczupaki. Zostały mi ostatnie dwa i bingo, kochani. Te Fish Huntery, te Predatory Mansa, widzicie? To już są większe, one mają chyba z dwanaście centymetrów czy trzynaście, już nie pamiętam dokładnie ile mają te Maximusy. No już są większe. Pięknie biły. I w to. Parę minut, kochani, rzuciłem, jeb, jeden siedzi i za chwilę wlekę, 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 bum, jeb, siedzi. Następny. Fajnie mówię. Zmieniłem z powrotem na tego, chwilę porzucałem, no to jeszcze jeden, ale trochę mniejszy, no ale te uderzenie, kopnięcie było, a to jest jak dla mnie bardzo ważne. Dlatego te, te dwie gumy chcę Wam szczególnie polecić, tak jak powiedziałem wcześniej, z racji tego, że nie jest to wielki koszt, a może się opłacić. Naprawdę podejrzewam, że na wielu wodach może się sprawdzić. Ja wiem, że, kochani, sandaczowców jest mnóstwo. Każdy ma na swojej wodzie, ma jakieś tam swoje spra- sprawdzone przynęty, które działają i tak dalej. Różne tam shinery od tego, czy od Kajtecha, czy takie, czy inne. Ja mam takie inne, ale kochani, to jest taka fajna gumka, tu wam pokażę, taka ni to ukleja, ni to płotka, no taka fajna, długa, no typowo sandaczóweczka. I powiem wam, na nią nie miałem brania ostatnio. W ogóle na nią nie miałem brania. W te tłukły, czyli w ogóle chciał brać, a na tą w ogóle nie wziął. Ale co śmieszne, że też ostatnio nie wziął mi nawet na tego siedemdziesiąt jeden. Co one były jeszcze, jeszcze mi tak fajnie działały troszeczkę wcześniej, te Fish Huntery, no to ostatnio jakoś tak były brania, owszem jakieś tam, ale bez wow. Najlepiej mi się sprawdzają właśnie te dwie gumki, kochani. Także polecam i nic innego, tylko wypróbować, bo one wspaniale imitują raz, tak jak powiedziałem, ruchy babki. Poza tym kolor jest widoczny dla sandacza. Jak wiadomo, że sandacz ma świetny wzrok, ale tak jak powiedziałem wcześniej, rozróżnia tylko trzy kolory. Ten rozróżnia. I naprawdę łowiłem innymi gumami i tak nie, nie było takich efektów jak na te żółte. Także w tej chwili one są tu już u mnie w arsenale na sandacze, bo ja mówiłem, nie wiem, jak, jak wiecie wcześniej, na tych żółtych kiedyś mówiłem, bo szczupaki mnie biły też jak wściekłe, okonie też bardzo lubią właśnie w tym kolorze. To już nie jest ta pora roku, że tak mówić, ale jeszcze złowiłem okonia parę dni temu, takiego trzydziestaczka wziął na to.
Ale w sezonie one są bardzo dobre, one są bardzo dobre i na okonie, i tak dziewięciocentymetrowego, a zresztą co tu dużo mówić, kochani, na taką gumkę, na, właśnie na ten model i ten kolor złowiłem szczupaka sto dwadzieścia cztery centymetry, to to o czym my mówimy. Można, można. Także spoko, loko, luz i spontan można łowić. Jeszcze sam sobie sprawdzę, bo widzicie, jak one mi się sprawdzały, to ja zawsze jakiś zapas ich miałem, zawsze mam trochę tych gumek, no bo one mi działały, dlatego nie jestem gołosłowny, dlatego mówię, że je mam i na nie bierze. Sprawdzają mi się i na jeziorze jednym, sprawdzały się na jeziorze drugim, teraz na takiej, na wodzie o całkowicie innej barwie, bo ten Mittelland w Niemczech, on ma taką turkusową, no ciemną barwę, jest ciemny, ale barki jak śmigają lewa, prawa, prawa, lewa, lewa, prawa, prawa, lewa, to ta woda jest tak zmącona, że tam w ciągu dnia to jest takie mulisko, że normalnie aż tak skotłowane wszystko. Dlatego ja go nie lubiłem, nie, nigdy nie lubiłem tego kanału, nie chciałem tam chodzić. Ale je, to jest jedna woda w moich okolicach, gdzie jeszcze można pojechać, na, popolować na sandacza. To jest jedno jezioro szczupakowo-sandaczowe, no ale jak jest szczupakowo-sandaczowe, to uwierzcie mi, ja łowiłem tam sandacze, ale nie jeździłem na sandacze. Jeździłem na szczupaka i czasami mi się trafił w formie przyłowu jakiś sandacz, ale ogólnie nie bardzo. Są jeziora tutaj, gdzie tam występuje sandacz, ale po prostu on był z zarybień, a rosyjskojęzyczni jak wściekłe po prostu wyciągali wiaderkami, po prostu tak ja myślę, że pojedyncze sztuki pływają i to wszystko, także nie będę marnował czasu i latał tam, żeby jakiegoś jednego, bo gdyby to one były normalne, yy, z normalnego tarła i tak dalej, że tam więcej ich było, chociaż myślę, że powinny się jakoś tam rozmnażać, ale no z tego co wiem, no ja tam trafiłem raz sandacza, kolega kiedyś na dropshota złowił trzy, no to dwa lata temu <laughs> wieczorkiem akurat tak może brał, może trafił w miejsce, no ale ogólnie nawet nie słyszę, żeby tam ktoś sandaczy robił, nawet na sandacza tam już nikt nie jeździ, także tylko pozostaje mi ten kanał. No, nie lubię go specjalnie, ale ze względu na te barki i tam wodę, jak, jak ona tak przemielona jest, to czasami tak nieciekawie to wygląda. No ale tak to mniej więcej wszystko jest i trzeba będzie troszeczkę się z tym pogodzić, tym bardziej, że na tym kanale będę mógł łowić zimą, bo tam jest dopuszczone wędkowanie, spinningowanie do piętnastego marca. Tam szczupaka nie ma, także jeżeli jest to marginalnie. W dopływie w innym kanale, tam w kanale złowiłem chyba trzy lata temu jednego małego szczupaczka. No, wziął tam jakiś, przyczepił się, ale przez tyle lat ja łowiłem na tych bocznych kanałach i tak dalej. Ja tam nigdy szczupaka nawet w formie przyłowu nie trafiłem. Łowiłem okonie, łowiłem sandacze, ale nigdy nie złowiłem tam szczupaczka. Także yy, ten szczupak raczej tu nie występuje, a jeżeli występuje, to bardzo marginalnie, dlatego dopuszczono łowienie do piętnastego marca. Także na pewno te gumy będą cały czas w ruchu, kochani, ale będą też inne, będę testował inne. Yy, dajmy na to Zobaczę, jak tutaj zadziała na przykład yy, lunatyk. Mam tam trochę jaskółek. No wiadomo, że jaskółki są dość dobre na czeburaszkach, czy normalnie tradycyjnie zbrojone i tak dalej. Ale o zbrojeniu, jak zbroić przyczen, przy, yy, przynęty, <laughs> że tak powiem, jak zbroić przynęty. I to zrobimy w jednym filmiku, połączymy go razem z technikami łowienia sandaczy. Opowiem Wam o kilku technikach dość dobrych, ciekawych, które się sprawdzają, także myślę, że będzie ciekawy kolejny filmik. Jakby co, kochani, to pozdrawiam Was. Niech moc będzie z Wami, kochani. I mimo tego, że pogoda paskudna, ale kamienie z nieba nie lecą, ogień też jeszcze nie leci, także spokojnie na rybki można. <laughs> Narka, heja.